Dzień dobry. Dzisiaj krótka taka prezentacja działania tego radia, co J S D trzy tysiące jeden. To jest takie radyjko z panelem dotykowym. Jak widać, podłączyłem do samochodu, wprawdzie nie swojego, ale nie ma to znaczenia. Ustawiłem już godzinę troszeczkę wcześniej, datę trzydziestego, trzydziestego marzec, dzisiaj mamy godzina piątek. Uruchomimy może je, włączamy przyciskiem, jest to panel dotykowy, tak wygląda panel główny. Czyli mamy radio, C D card, kartę pamięci, U S B, ustawienia, Mi Link. Ta ikonka tutaj, wejdziemy w nią może po kolei, to jest sterowanie, jeżeli ktoś ma sterowanie w kierownicy fabryczne, można to sparować z radiem, niestety moje radio, moje auto tego nie ma. Wrócimy, potem jest Bluetooth, można sparować z telefonem i dzwonić przez radio, ponieważ posiada wbudowany mikrofon. Można używać to radio oczywiście jako zestaw głośno mówiący, wybieranie, odrzucanie połączeń, bardzo ładnie. Następnie mamy wejście aux, no to każdy wie, co to jest, no ja nie mam tutaj kabelka, także nie mam jak sparować. Tutaj wchodzimy w zegar, ustawiamy datę, godzinę, jak widać. Ustawiony jest język angielski, zaraz wrócimy tutaj do ustawień. Jest wprawdzie dużo wersji języków, jest też język polski. Zobaczę, tu jest. Niestety język polski, jak widać, są takie czcionki nie do końca. Radio, telefon, oprawa, no główne to jest akurat jako tako dom, ale jak wyjdziemy gdzieś głębiej, to jest nie do końca. Brakuje troszeczkę czcionek, takich rzeczy, także ja wolę używać język angielski. Może damy z powrotem język angielski, wracamy. Można używać a również przyciskami. Tutaj mamy wejście na U S B, aux i kartę pamięci. Można wybrać różne, może wrócimy do ustawień, podświetlenie. Tu u góry multicolor L E D, podświetlenie różne, czerwone, wyłączone, zielone i tak dalej, czerwone i tak dalej. Można sobie to dostosować do własnych potrzeb. Ekran dotykowy, także wszystko tu działa. Może coś tu można spróbować. Mamy jeszcze pendrive'a, może podepnę Ops. Jest włączony. Sam się przyłącza. Uruchamia nam się film. Jest od początku, bo już go wcześniej wkładałem, żeby sprawdzić, czy działa. Klikamy sobie na wyświetlacz. Wyskakuje nam menu filmu, to jest akurat Kursk. Tu mamy, o, trzeba wstawić, troszkę krótko to się podświetla. Ops, może weźmiemy pierwszy film, lista filmów. M P trzy zakłada, działa tak samo. To jest akurat rosyjski film. Całkiem przyjemny wyświetlacz, czterocalowy. Dźwięk jest przyzwoity, próbowałem dzwonić tam przez Bluetooth. Bez problemu.
Film sfinansował naród. Pieniądze wpłaciło trzydzieści pięć tysięcy osiemdziesiąt sześć.
No jak to Rosjanie patetyczni.
Możemy zrobić dziesięć takich. Ich nie osiągniemy.
Całkiem fajnie to wygląda, ogląda się.
Niemcy są ostrożni.
Także dziękuję. I to tyle będzie w tym króciutkim filmie.
Słyszałem, że w naszych samolotach nie ma tylnego strzelca.